Kurwa.
Jestem pro, jestem pro, jestem pro.
Jezus Maria, dobra, ty kurwa, ja pierd... Nie, nie.
Na piksel gra się nie trafić, nie no, fajnie, fajnie.
Nie, nie, nie.
Co drugi OG z ośki dziś je antydepresanty. Ziomy tracą psychę, ale rozbijają banki. Wariaty za złe maniery rozbijają bańki. 6 rano odwodnieni, popękane wargi. Jestem dżentelmenem, kocham wszystkie moje fanki. Ciężko zapierdalam dziwko, bo nie znam sielanki. Jak trzeba kartonów, mój ziom nie dzwoni do Hanki. Ona mówi, że widziała diabła na bombie od Changi. Pierdolisz o bólu, dziwka zrobiła ci kuku. Pozdrawiam Barbarę, przez nią nie żyję na bruku. Na starcie po małej, no a potem po maluchu. W kurwę paranoi, no i jeszcze więcej długu. Yeah, wciąż myślę o piekle, no a nie o świętym duchu. Wjebałem się na under jak do siebie, a kuku. Słucham tylko OGs, a nie kurwa lamusów. Szare okulary twoje kurwa są z różu. O, pierwszy bin szybki jak Martin Aston. Jeszcze bez miliona, ale dla niej jestem gwiazdą. Myślałem, że nie mam tego, ale chyba mam to. Skurwysynu, nie chcesz bifu, <laughs> zbierzesz manto. Nie ma między nami chemii, chociaż dużo chemii jem. Każdy track, co wypuściłem, dla nich creme de la creme. Spakuj ją, wyjeb za drzwi, powiedz, by nie robiła scen. Kiedy lecą te kawałki, to zabiera jej tlen.